Zobaczymy, kto szybciej pociągnie ten swój drineczek. Jak się troszkę rozleje, nic się nie stanie. O, rozerwało się. To, co zostało, śmiało. O, postawimy, postawimy koledze, postawimy szybciutko. Postawimy koledze, ma szansę, ma szansę. Postawimy koledze. Postawimy, postawimy. O, znowu się urwało. Tutaj koleżanka już prawie miała. Postawimy, postawimy. O, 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 ajajaj, za szybko chciała, za szybko chciała. Dajemy, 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 dajemy. Dajemy, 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 dajemy. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. O, kolega pije, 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 pije. Który pierwszy będzie, który pierwszy? O, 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 o. Lecimy złożyć życzenia Państwu młodym. Lecimy szybciutko, lecimy szybciutko, lecimy, lecimy, lecimy.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności. Gorzka wódka, gorzka wódka, gdzie będziemy?
Mamy to.